Buongiorno. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Jesteśmy w Gragnano, niewielkiej miejscowości nieopodal Neapolu, trzydzieści kilometrów na południe od stolicy Kampanii. Jest późny wieczór i właśnie zbliża się pora kolacji. Jak każdego dnia Giuseppe Mascolo staje przed wyborem, co przygotować swoim dzieciom i swojej rodzinie na kolację. Postanawia urozmaicić im nieco dietę i zamiast pizzy, która często gościła na ich stole, postanawia przygotować z ciasta na pizzę nowe danie. To danie to rodzaj takich kanapek, które jego trzynastoletnia córka nazwała później panuozzo. I tak rozpoczyna się historia, która trwa do dziś i której macie szansę stać się częścią, bo dziś przygotujemy właśnie panuozzo. Aby panuozzo przygotować, tak jak wcześniej powiedziałem, potrzebne będzie ciasto na pizzę. Wykorzystajcie przepis, który robiłem już jakiś czas temu. Poza tym mozzarella i opcjonalne składniki. Ja w tym przypadku wykorzystam szynkę prosciutto cotto, czyli szynkę gotowaną, rukolę, pomidory koktajlowe, karczochy, kapary oraz sos. Sos to jest dokładnie ten sos, który przygotowałem w ostatnim odcinku, ale zamiast niego możecie wykorzystać jakikolwiek inny sos. Zachęcam Was do tego, aby z sosami i z pozostałymi składnikami również eksperymentować. Jeśli chodzi o to, jak będziemy piec nasze panuozzo, to będziemy przygotowywać je w piekarniku. Powinien on być nagrzany do maksymalnej temperatury z termoobiegiem. Ja używam również kamienia, dlatego piekarnik nagrzewał się wcześniej przez około godzinę. No i w tym momencie możemy przejść do przygotowania. Ciasto, tak jak w przypadku pizzy, obtaczamy w mące i teraz sobie lekko je rozgniatamy za pomocą dłoni, a następnie rozciągamy. Jeśli chodzi o wielkość kulek ciasta, to możecie przygotować je troszkę mniejsze niż w przypadku pizzy. Ja zazwyczaj z jednej porcji zamiast dwóch pizzy przygotowuję trzy kulki na panuozzo. Ciasto teraz jest już właściwie gotowe, możemy przerzucić je na łopatkę i będziemy wkładać je do piekarnika. Tak jak w przypadku pizzy, ciasto jeździ nam po desce i teraz możemy jeszcze delikatnie posmarować go oliwą. Teraz ciasto wkładamy do piekarnika. W moim przypadku spędzi w piekarniku około trzech minut. Jeśli wasz piekarnik nagrzewa się do temperatury dwustu czterdziestu stopni, to na kamieniu to ciasto będzie potrzebowało w nim mniej więcej pięć minut. No i po mniej więcej trzech minutach nasze panuozzo wygląda pięknie. Teraz pora przekroić je i wrzucić na nie pozostałe składniki. Uważajcie tylko, bo jest bardzo gorące. Teraz panuozzo możemy otworzyć i na jedną stronę układamy składniki w postaci szynki, karczochów oraz kaparów.
Mozzarella, podobnie jak w przypadku pizzy, powinna być dobrze odsączona i wyciśnięta w papierowy ręcznik, tak żeby nie puściła nam tutaj zbyt dużo wody. I teraz to wszystko ląduje jeszcze raz do piekarnika. W moim przypadku to będą jakieś dwie minuty. Jeśli wasz piekarnik nagrzewa się tylko do dwustu pięćdziesięciu stopni, myślę, że około czterech minut wystarczy. No i panuozzo jest już prawie gotowe. Teraz pora rzucić na niego jeszcze rukolę oraz pomidorki, których nie dodawaliśmy wcześniej. No i całość obficie skrapiamy ostrym sosem z papryczek chilli. Zamykamy i panuozzo jest już gotowe. Ostatnie kilka chwil, kiedy nagrywaliśmy przebitki tego pięknego panuozzo i robiliśmy zdjęcia na Instagrama, były naprawdę bardzo trudnymi chwilami, bo ja nie mogłem się doczekać tego, co zrobię za chwilę, a mianowicie próby smaku. W środku wygląda pięknie, już troszkę przestygło, ale cały czas świetnie pachnie i w końcu. Panuozzo smakuje niesamowicie, ja jestem wielkim fanem tego dania, chyba wolę nawet panuozzo niż pizzę. Mam nadzieję, że po tym odcinku również Wam się ono spodoba i spróbujecie je zrobić u siebie w domu. Jeśli spróbujecie zrobić panuozzo, to napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowało, a jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zostawcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki!